Jest 14 sierpnia. Właśnie wyjeżdżamy na kurs projektowania permakulturowego i mniej więcej w takim stanie zostawiamy sobie ogród, no, żeby sobie popracował. Tutaj są resztki facelii i wcześniejszej zielonki. One sobie już spadły, będą się rozkładać ładnie. Tutaj całość na konturach. To jest ściana wschodnia, za nami północna. Obłożyliśmy słomą, skoszoną trawą, kartonami i dziesiątką po prostu jakichś losowych materiałów organicznych. Jest tutaj chyba też najgorsza gleba z tego względu, że sąsiednie wielkie iglaki wypijają po prostu wszystko, dają dużo cienia rano. Jakaś losowa dynia się tutaj, prawda, nam wzięła. I cały ten teren, który teraz widzicie, docelowo, magnolii nie będzie, wiśni również, docelowo zostanie przeznaczony na ogród jednoroczny. Części krzewów ozdobnych się pozbędziemy. Część spróbujemy przesadzić. Jeszcze nie wiemy dokładnie, co będziemy robić. Jabłonie zostaną przycięte po sezonie. Tutaj była ściana bluszczu. Pozostała ściana jakiegoś syfu. Puścimy po niej winorośla, kiwi, szpinak pnący, jeszcze parę rzeczy. To są różne metody zabijania bluszczu. Jak nam się uda, będę o nich pisał więcej. No i po prostu kawałek po kawałku sobie po prostu zagłuszyliśmy większość rzeczy, które były pod spodem. To jest pierwszy kawałek, który czymś tam nasadziliśmy z ciekawości, żeby pooglądać, co będzie rosło. Eksperymentalna grządka z szybkiego kompostu, niedokończonego. Zobaczymy, co z niej wyjdzie, gdyż została wysiana dwa razy.
Na polu u kopra to są ich sadzonki, które niedawno wsadziliśmy. Jakieś tam fasolki gdzieś sobie w okolicy się grzeją. Tak jak mówię, wszędzie robiliśmy po prostu na razie zabawę i zwoziliśmy materię organiczną, żeby pokazać, jak cały proces przebiega sobie w trakcie. Na obrzeżach mamy ile? 55. A wewnątrz? No, ponad 60. Wczoraj usypaliśmy jakąś taką na szybko pryzmę. Dużo króliczego obornika, dużo kurzego. No jakieś tam znalezione chwasty po okolicy. Chwasty, liście właściwie i trawa skoszona. Tutaj co się dzieje? W komorze kompostującej na zimno. Pod spodem jest piękna czarna gleba. No i mniej więcej taki obraz. Następne nagranie za 2 miesiące.